Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W tym odcinku gość specjalny, ukraiński pisarz, muzyk i poeta Serhij Żadan. Udało mi się przeprowadzić z nim krótką rozmowę na temat kultury w czasie wojny, ale zanim ją zaprezentuję, przypominam, że podcast funkcjonuje dzięki Państwa wsparciu. Tym razem swoje podziękowania kieruję do Macieja i Agnieszki, którzy przedłużyli i rozpoczęli wspieranie moich działań. Zachęcam do zaglądania na media społecznościowe Po prostu Wschód, śledzenia mnie na Twitterze i słuchania Radia Wschód na Spotify.
Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? В церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? В церкві на Троєщині, це наші небеса.
Z Serhijem Żadanem udało mi się porozmawiać krótko w Warszawie, w czasie gdy wracał z Nowego Jorku na Ukrainę. Zapytałem go, jak funkcjonują ukraińscy artyści w czasie wojny. Wielu z nich, tak jak jego zespół Żadan i sobaky, jeździ po świecie. Jak widzi tutaj swoją rolę.
Ну, я бачу, по-перше, що культура – це дуже важливою складовою інформаційного фронту.
Widzę, że kultura jest ważną częścią frontu informacyjnego, właśnie frontu.
Саме фронту і в цій війні це важлива річ.
W tej wojnie to jest istotne.
І цим не можна легковажити.
Ukraińscy artyści teraz dużo występują w Europie, Stanach Zjednoczonych i Kanadzie.
Я бачу, що зараз українські артисти справді багато виступають в Європі, в Америці, в Канаді.
I to jest ważne dla Ukraińców, którzy są rozrzuceni po całym świecie, i ważne także dla mieszkańców krajów, do których przyjeżdżają nasi artyści.
І це важливо і для українців, які сьогодні розкидані по всьому світу, для тих українців, які виїхали з України, а головне для мешканців країн, куди приїжджають наші артисти, і для Польщі, і для країн Балтії, і для Німеччини.
I dla Polski, i dla państw nadbałtyckich, Francji, Hiszpanii, Włoch, Stanów Zjednoczonych i Kanady.
Це важлива річ. А по-друге, ну, більшість наших концертів на сьогодні є благодійними, волонтерськими, так чи інакше ми збираємо якісь кошти, акумулюємо їх і передаємо їх на потреби України і для цивільного населення, і для української армії, для українського війська.
Po drugie, większość naszych koncertów ma charakter charytatywny. Zbieramy pieniądze i przekazujemy je na potrzeby Ukrainy, cywilów i armii. Jeżeli pan jeździ tutaj po Europie, po Stanach Zjednoczonych, na ile ludzie miejscowi, nie Ukraińcy, na ile oni są poinformowani o tym, co się dzieje w Ukrainie i na ile wy donosicie do nich odpowiednie informacje?
А, ну, це залежить від того, яка країна. Польщу, мені здається, все чудово розуміють люди загалом.
To zależy od kraju. W Polsce, tak mi się wydaje, wszyscy wszystko doskonale rozumieją.
Сьогодні Польща є фактично нашим таким головним союзником, головним адвокатом і, ну, головним партнером.
Polska w ogóle jest naszym głównym sojusznikiem, adwokatem i partnerem. To społeczeństwo, które podało nam pomocną dłoń i cały czas dziękuję za to Polsce i Polakom.
Це суспільство, яке підставило нам своє плече, і насправді я не втомлююся дякувати Польщі і полякам.
Gdy przyjeżdżasz do innych krajów, nie chcę tutaj dawać negatywnych ocen, ale są różne społeczeństwa, każde ma inny historyczny, edukacyjny i polityczny background.
Скажімо, коли приїжджаєш в інші країни, ну, я знову ж таки не хочу, не хочу давати якісь негативні оцінки, але по-різному оцінюють, тому що різні суспільства, різний культурний, історичний, освітній, е, політичний бекграунд, і в кожному суспільстві це своє.
Byłem w U S A, widać, że tam jest totalne poparcie dla Ukrainy. Są ludzie mający różne nastawienie, ale ogółem społeczeństwo, władza, politycy rozumieją, że Rosja naruszyła wszystkie możliwe prawa i normy międzynarodowe.
Я був в, в Сполучених Штатах Америки, сьогодні прилетів. Там видно, що є тотальна підтримка України. Хоча, знову ж таки, теж є люди з різними настроями, але в цілому, мені здається, в цій ситуації а справа перспективи, справа майбутнього підтримати Україну.
Dziś od wsparcia Ukrainy zależy przyszłość. Jeśli Ukraina nie wytrzyma, to jutro zagrożenie imperializmem i rewanżyzmem będzie dotyczyć całej Europy.
Якщо сьогодні Україна не втримається, та, то ця загроза імперіалізму, реваншизму, вона завтра буде стосуватися цілої Європи.
Ja mam takie wrażenie, patrząc na Ukraińców, którzy przyjechali w Polsce i porównując to, jak przyjeżdżam na Ukrainę teraz po dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku, jak to się zmienia. I jednak mam takie wrażenie, że społeczeństwo ukraińskie w Ukrainie się o wiele bardziej zmieniło od tych ludzi, którzy wyjechali, że oni jednak pozostali trochę w tym takim Narracji tej przedwojennej. Na przykład jeżeli chodzi o zmianę językową, tak? Tę zmianę językową na Ukrainie się wyczuwa, przejścia na ukraiński. Tutaj w Polsce właściwie wręcz przeciwnie, ten rosyjski cały czas dominuje.
Ну, насправді, да, є така річ. От коли перші два-три місяці з Харкова виїхало велика кількість мешканців, в Харкові раптом стало дуже виразною і дуже від, дуже відчуваною українська мова.
Tak, rzeczywiście tak jest. Gdy w pierwszych dwóch, trzech miesiącach z Charkowa wyjechała ogromna liczba mieszkańców, w mieście bardzo wyraźny i odczuwalny był język ukraiński.
Тому що дуже багато харків'ян прийшло на українську мову.
Wielu mieszkańców Charkowa przeszło na ukraiński.
Потім влітку, коли ситуація трішки змінилася на краще, коли відкинули росіян від меж міста, повернулося багато людей, які були на Західній Україні або були, скажімо, тут в Польщі і в країнах Балтії.
Gdy latem sytuacja się trochę polepszyła, Rosjanie zostali odepchnięci od granic miasta, wróciło wielu ludzi, którzy byli na zachodniej Ukrainie, w Polsce, w państwach nadbałtyckich.
І, відповідно, да, вони повернулися зі своїм російськомовним, своєю російськомовністю.
Oni wrócili ze swoją rosyjskojęzycznością.
І російською зараз знову більше це відчувається.
Rosyjskiego jest teraz więcej i to się odczuwa, ale myślę, że to jest kwestia nie języka, a raczej różnego doświadczenia emocjonalnego.
Але, ну, мені здається, це, це питання скоріше не про мову, скоріше про, про різний емоційний досвід, про те, що ну, це, це, це буде проблема.
To będzie problem, gdy ta wojna się zakończy i znów będziemy mieszkać w jednym kraju. Wtedy będzie pewien brak zrozumienia między tymi ludźmi, którzy siedzieli pod ostrzałami i tymi, którzy tego doświadczenia nie mieli.
Це буде проблема, коли ця війна завершиться і ми всі знову будемо жити в одній країні.
Tu nie chodzi o to, że ja mam pretensje, że oni nie siedzieli.
Я думаю, що буде все-таки певне нерозуміння між тими людьми, які сиділи під обстрілами, і тими людьми, які під обстрілом не сиділи.
To dobrze, że nie siedzieli. Gdy wyjeżdżali ludzie na początku wojny, to było rozsądne.
І я це говорю не тому, щоб висловити якусь претензію до тих людей, які не сиділи.
Kobiety, dzieci, starsi. Ale obiektywnie jest taka sytuacja, że mamy różne doświadczenia emocjonalne i trzeba będzie coś z tym robić.
Це правильно, що вони не сиділи. Вважали люди на початку ситуацію, що в нас зараз дуже різний емоційний досвід. І нам треба буде з цим щось робити.
No właśnie, ale co można z tym robić? To znaczy, jak, jak można ten dialog będzie prowadzić?
Я думаю, що, що різність цього досвіду і відмінність цього досвіду вона може, може бути подолана якоюсь спільною роботою. Коли у нас буде наперед спільна робота з відновлення наших районів, наших кварталів, наших міст, наших сіл, я думаю, що там вже буде не так важливо, хто сидів під обстрілом, хто не сидів.
Myślę, że różnica w doświadczeniu może być pokonana wspólną pracą. Gdy będziemy odbudowywać nasze dzielnice, miasta i wsie, tam już nie będzie tak ważne, kto siedział pod ostrzałami, a kto nie.
Тому що вже буде не так важливо, хто сидів під обстрілом, хто не сидів.
Mamy przed sobą bardzo dużo pracy.
Тому що у нас попереду дуже багато роботи.
Jedyne, o czym marzę, to to, żeby ta wojna jak najszybciej się skończyła, bo jest dużo zadań, które chciałoby się zrobić już teraz.
Я єдине, про що мрію, щоб ця війна якомога скоріше завершилась, тому що це робота, яку хочеться робити вже тепер.
Odbudowywać szkoły, uniwersytety, przedszkola, biblioteki, szpitale, znów rozwijać kraj.
Відновлювати наші школи, наші університети, наші дитячі садочки, наші бібліотеки, наші лікарні, просто знову розвивати країну.
Jeszcze pytanie co do artystów. Wielu artystów przeszło na ukraiński, śpiewa teraz po ukraińsku. Czasem można odnieść wrażenie, że jakby pojawia się taki trend jak nowa szarowarszczyna, taka nowa cepelia, jak się w Polsce mówi, nowa moda. Czy pan się z tym zgadza?
У нас це називається байрактарщина.
U nas to się nazywa bayraktarszczyzna, od tureckiego drona Bayraktar i
Що з'явилося, ну да, справді з'явилася велика кількість.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар.
piosenki o nim.
Bayraktar.
Ну, воно емоційно зрозуміло, чому така музика з'являлася і з'являється, але, ну, якщо говорити серйозно, ну, навряд чи ця музика переживе цю війну.
Pojawiła się ogromna liczba utworów. Z punktu widzenia emocji jest zrozumiałe, dlaczego taka muzyka się pojawia, ale mówiąc poważnie, wątpliwe jest, żeby ta muzyka przeżyła tę wojnę.
Ну, але, ну, так чи інакше, культура це, культура може бути майданчиком для рефлексії дуже короткої, дуже прямої і безпосередньої.
Kultura może być platformą dla refleksji bardzo krótkiej i bezpośredniej.
Тобі треба щось сьогодні сказати, і ти пишеш якусь пісню.
Musisz coś powiedzieć i piszesz piosenkę.
Разом з тим, мені здається, що за цей рік, за рік Великої війни в Україні було написано кілька пісень, які залишаться в історії
Jednocześnie wydaje mi się, że w ciągu roku Wielkiej Wojny napisano kilka piosenek, które pozostaną w historii ukraińskiej muzyki.
Nie chcę wymieniać personaliów.
Знову ж таки, я не хочу називати, виходити на особистості, але мені здається, що культура зараз себе активно шукає.
Wydaje mi się, że kultura teraz szuka siebie. Nie jest to proste, jak może się wydawać. Ukraińcy w zasadzie są dość emocjonalnymi ludźmi, społeczeństwem i przed nami pojawi się jeszcze wiele ciekawych rzeczy w muzyce, literaturze i kinie.
Це не так просто, як може видатися, але українці, в принципі, доволі емоційний народ, емоційне суспільство. Я думаю, що у нас попереду багато цього цікавого і в літературі, і музиці, і в кіно.
Czy ta kultura już się oddzieli od kultury rosyjskiej? Już nie będzie takiego dużego wpływu kultury rosyjskiej na kulturę ukraińską? Mi tutaj chodzi o kulturę popularną.
Ну, я думаю, да, думаю, да. Я думаю, що зараз відбувається цей дуже болючий розкол.
Mam nadzieję, że tak.
І я за нашими концертами бачу.
Teraz następuje bolesny podział.
Ми з собаками їздимо, і у нас зараз ну, справді дуже великі зали.
Widzę to po naszych koncertach. Zbieramy głównie duże sale. To jest młodzież siedemnasto-dziewiętnastoletnia.
І це приходить переважно молодь сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцяти років.
Oni jeszcze półtora roku temu słuchali muzyki rosyjskiej.
Це ті діти, які півтора роки тому слухали російську музику.
Teraz jej nie słuchają i chcą czegoś ukraińskiego, swojego.
Зараз вони не слухають, вони зараз хочуть слухати щось українське, вони шукають своє.
Dla tej młodzieży nie będzie miała już znaczenia rosyjska kultura.
Ну, очевидно, для цих, для цих підлітків, ну, вже не буде цього значення російської культури.
Widzę to po sobie. Jestem starszy, mam już prawie pięćdziesiątkę.
Я за собою це бачу, це попри те, що я вже людина старша, мені вже майже п'ятдесят років, я виріс на російській музиці.
Wychowałem się na rosyjskiej muzyce, literaturze. Ona zawsze była dla mnie bliska, wiele czytałem i słuchałem. To była też część mojego światopoglądu, zestawu moich wartości, ale teraz już nie mogę tego słuchać.
Культура, яка не підкріплена дією, культура, яка не підкріплена якимось фактичним чином, це насправді такий пустоцвіт, за цим нічого немає.
Kultura, która nie jest wzmocniona działaniem, jest próżna, jak pusty kwiat, za nią nie ma niczego. To tylko dekoracja niewypełniona niczym.
Це просто велика декорація, нічим не наповнена.
To był Serhij Żadan, ukraiński pisarz, poeta i muzyk, z którym udało mi się niestety krótko porozmawiać w czasie jego także dość krótkiego pobytu w Warszawie.
Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.